Witam wszystkich, Jackson z tej strony. Miał być dzisiaj inny filmik, a chciałem konkretnie tematycznie wrzucić, ale dosyć że wiało, tak nie chciało mi się za bardzo do lasu iść. A poza tym aura, proszę bardzo, słuchajcie. Dziś jest który? 21? 21, prawda?
Tak.
21, dzień babci. Słuchajcie, ładnie spadło przez przednią szybę. Chciałem też coś nakręcić, ale tak się, śnieg jest mokry, się przykleja. Słabo to wszystko widać. No nieważne, w każdym bądź razie bardzo piękna pogoda. Jeśli gdzieś u was też śnieg pada, ponoć miał padać w całej Polsce. Jeśli u was też gdzieś pada, a nie wieje tak mocno, to zapraszam do spaceru. <clears throat> Może jak jutro u nas nie będzie wiało, a gdzieś by się trochę utrzymało, to śmignę sobie do lasu, może tam zabiorę kogoś ze sobą, zobaczymy, kto będzie miał chęć. No i co? Słuchajcie, przepiękna pogoda, tak? Bardzo, ale to bardzo <clears throat> ładny widok jest, białe, wszystko zasypane. Słuchajcie, cały czas pada, także takie grube, mokre płaty. No, mogłem później przyjść minus, no ale wątpię w to. No i co? Słuchajcie, to są moje tereny, właśnie wyjechaliśmy z domu. W takich terenach mieszkam. Tu może coś zobaczymy. Widać trochę. W takich terenach mieszkam, słuchajcie. Wszędzie wkoło lasy. Tu się dobrze czuję, powiem wam. Są pewne uniedogodnienia. Myślałem, że nie dam rady tego powiedzieć, <laughs> bo czasem mi się zdarza. Są pewne uniedogodnienia, ale generalnie dobrze mi się tu gdzieś tam pod lasem mieszka, tak? Żona ostrożnie, słuchajcie, jedzie 50 na godzinę. Tak rypie. No trochę coś tam widać. Trzeba pióra wymienić od wycieraczek, no ale jedziemy do babci, która nie ma czasu. Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia.